Cześć, z tej strony Karolina, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy standardowo w mojej kuchni. W końcu mam zrobione brwi. Jeśli nie widzieliście metamorfozy, to wbijajcie do wczorajszego vloga. Brwi mam zrobione i czas na coś słodkiego. Spodobał Wam się ostatnio film, w którym testowałam przepisy na owsianki z Instagrama, więc dzisiaj lecimy z przepisami na jednoporcjowe desery. Będą trzy ciasta, jeden deser z Instagrama i jeden mój autorski przepis. Ten mój będzie najłatwiejszy, ale mam nadzieję, że najpyszniejszy. W sumie będzie to pięć zdrowych wersji kupnych słodyczy, tak, które możemy kupić. Koniecznie zostawiajcie łapeczki, subskrypcję, dzwoneczek. Widzicie ten film piętnastego sierpnia, a to oznacza, że jesteśmy już w połowie moich filmów w sierpniu. Wow, ogarnia mnie ekscytacja. Nie sądziłam, że przez miesiąc uda mi się vlogować, filmować codziennie. To taki trochę mały vlogmas w sierpniu, ale już nie gadam. Zabieram się za przygotowywanie i zaczniemy od deseru pysznego. Oczywiście wszystkie będą pyszne. Pierwszy przepis to mój przepis na pyszną delicję. Składa się ona jedynie z trzech składników. No i do tego woda. Na początku do miski wlałam sobie czterysta mililitrów wody i chciałam zrobić galaretkę według przepisu na opakowaniu, ale zorientowałam się, że wzięłam kreatynę zamiast galaretki. Więc gdy wymieniłam już opakowanie na to właściwe, według przepisu dodałam tyle galaretki do wody, ile było trzeba i zabrałam się za przygotowywanie pudełka na delicję. Wszystko dokładnie wymieszałam, aby nie było żadnych grudek i zostawiłam do wystygnięcia. Ja moje pudełko wyłożyłam biszkoptami i potem je zaleję galaretką. Ja radziłabym Wam jednak zrobić troszeczkę inaczej i albo na początek wlać samą galaretkę do pudełeczka i dopiero potem ułożyć biszkopty, albo użyć dwóch pudełek. Moja galaretka wsiąkła troszeczkę w biszkopty, dlatego lepiej by było najpierw wylać galaretkę i zostawić ją do stężenia, a potem ułożyć biszkopty i polać czekoladą. Ja użyłam czterech kostek gorzkiej czekolady i dodałam odrobinę oleju kokosowego. Wszystko wymieszałam i wylałam na moje biszkopty. Wszelkie wskazówki do zrobienia tego przepisu lepiej niż mnie to wyszło znajdziecie jak zawsze w opisie pod filmem. Tam też będą wszystkie proporcje składników, których użyłam. Czekoladę rozprowadziłam po całej powierzchni i gotowe.
Kolejny przepis to przepyszny ryż z budyniem a la berliso. Jego autorką jest Martyna. Do jego wykonania potrzebujemy czterdziestu pięciu gramów ryżu, stu mililitrów mleka i stu pięćdziesięciu mililitrów wody, połowy skyru waniliowego oraz dwudziestu gramów budyniu. Ja od siebie użyłam jeszcze słodzidła. Cały proces przygotowania zaczynam od ugotowania ryżu na mleku i wodzie i to samo robię z budyniem. Do wszystkiego dodaję trochę słodzidła, ponieważ ja lubię słodkie desery. Budyń gotuję tak, aby nie było żadnych grudek i ryż również gotuję cały czas mieszając, tak aby nic nie przywarło mi do garnka. Kiedy budyń jest gotowy, a ryż już kończy swój proces przygotowania, jest mega klejący i mięciutki, zabieram się za dodanie do niego połowy skyru waniliowego. Wszystko bardzo dokładnie mieszam i następnym krokiem jest wyłożenie wszystkiego do miseczki. Ja na dół dałam ryż, ponownie podgrzałam odrobinę mój budyń, ponieważ bardzo mi zgęstniał. I na ryż wyłożyłam grubą warstwę śmietankowego budyniu. Ja wszystko jeszcze odłożyłam do lodówki, aby wyszedł jak prawdziwy deser berliso i zobaczycie ocenę potem. Kolejny deser to deser Ani i będzie to białe Oreo. U mnie będzie nie do końca białe, ponieważ użyję czarnych ciasteczek, ale nieważne. Anię poznałam na TikToku, a teraz śledzę ją również na Instagramie. Przygotowanie ciasta Oreo zaczynamy od zmieszania żółtka jaja z budyniem i mąką. Dodajemy potem trochę mleka i wszystko dokładnie mieszamy. Z tej masy mają nam powstać dwa cudowne omleciki, które posłużą za spody naszych ciastek, a właściwie jednego ciastka. Ja dodałam do masy jeszcze trochę erytrytolu, aby było słodko i zaczęłam ubijać białka ze szczyptą soli, aby pięknie ubiły się na sztywną pianę. Proces trochę u mnie trwał, ale gdy już się udało i masa pięknie się ubiła, zmieszałam to z żółtkami. Ja smażyłam moje omleciki na małej patelence z odrobiną oleju kokosowego. Nie chciałam, aby cokolwiek przywarło mi do patelni, mimo to w przepisie jest polecone, aby smażyć placki na suchej patelni. Zabrałam się zaraz potem za przygotowanie budyniu, również śmietankowego, i ugotowałam go na wodzie i mleku. Dodałam również odrobinę słodzidła, ponieważ moje budynie były całkowicie bez cukru. Zagotowałam mleko, a proszek rozrobiłam w zimnej wodzie. W międzyczasie usmażyłam pierwszy omlecik i muszę chyba pomyśleć o tym, aby na co dzień smażyć omlety z ubitym białkiem. Jego objętość była niesamowita.
Budyń pięknie szybko mi się ściął, także nie było z tym problemu. I zaraz zabieram się za przekładanie całego deseru, do czego potrzebne będzie mi również danio. Czy Wy widzicie, jak ten omlet przepięknie wygląda? Ja nie mogłam się tu zdecydować na odpowiednie pudełeczko, ale w końcu wybrałam takie podłużne, średnio pasowało do tego rodzaju ciasta. Bardziej odpowiednie byłoby okrągłe, ale ja akurat żadnego takiego nie miałam. Na pierwszy omlecik wyłożyłam cały serek danio, taki ten mocno waniliowy, i na to wyłożyłam budyń. Gdy mój drugi omlecik był gotowy, przełożyłam go po prostu na wierzch mojego ciasta i wszystko udekorowałam ciasteczkami Oreo. Tak jak powiedziałam, to są ciasteczka te jasne Oreo, Oreo Gold. Ja takich jednak nigdzie nie znalazłam, więc dodałam po prostu kilka tych ciemnych ciasteczek. Czas na kolejny przepis, będzie to zdrowe Kinder Country, a jego autorką jest Kinga. Nie wiem, czy zauważyliście, ale we wszystkich tych deserach jest naprawdę duża ilość białka. Do tego deseru potrzebowaliśmy jednego naturalnego skyru, sześćdziesiąt gramów twarogu i odżywki białkowej. Ja trochę zwiększyłam te proporcje, gdyż miałam przeczucie, że ten deser będzie pyszny, dlatego chciałam go przygotować i dla siebie, i dla Adasia. Do skyra i twarogu dodałam jeszcze odżywkę białkową. Wszystko bardzo dokładnie zblendowałam. Na spód mojego pudełka wyłożyłam wafle ryżowe. Ogólnie w przepisie było polecone, aby użyć do tego ryżu preparowanego, ale ja nigdzie nie mogłam go znaleźć, dlatego stwierdziłam, że wafle też się nadadzą. Jak widzieliście, moją twarogową masę jeszcze trochę dosłodziłam, bo uznałam, że dla mnie jest zbyt mało słodka. I na tak przygotowany ryż, a właściwie pokruszone płatki ryżowe, wyłożyłam całą moją twarogową masę. Jak się domyślacie, kolejnym krokiem będzie polanie wszystkiego czekoladą i to właśnie zrobiłam. Po rozprowadzeniu twarogu roztopiłam czekoladę. W przepisie była sama czekolada, ja dodałam jeszcze troszeczkę mleka oraz odrobinę oleju kokosowego, aby było to wszystko trochę rzadsze. Bardzo ładnie mi się to rozprowadziło, a potem pięknie stężało w lodówce, dlatego uważam, że to jest całkiem dobry patent. Wszystko polałam czekoladą, no i na górze dodałam jeszcze trochę pokruszonych wafli ryżowych. Oczywiście jak na złość zawsze mam w swoim domu masę słodyczy Kindera, Kinder Country też często u mnie gości, ale tego dnia nigdzie nie mogłam go kupić, ani w domu też go nie miałam. Dlatego cały deser przyozdobiłam kinderkami.
No i czas na ostatni deser, deser Kai. Nie ukrywam, był on moim faworytem od samego początku, a będzie to zdrowy knopers. Zaczęłam od rozpuszczenia żelatyny we wrzątku i zabrałam się za miksowanie dwóch skyrów. Do skyru dodałam odrobinę takiej śmietany śnieżki w proszku oraz słodzidło i zabrałam się za miksowanie. W przepisie polecone było również dodanie orzechowego aromatu. Ja niestety takiego nie miałam, więc pominęłam ten krok. Do całości dodałam jeszcze odrobinę mleka, dalej miksowałam i na końcu dodałam żelatynę. Po porządnym wymiksowaniu wszystkiego odłożyłam połowę z tej białej masy, a do drugiej części dodałam pięć gramów kakao. Powstała nam jedna masa czekoladowa, a druga śmietankowa, taka twarogowa. Do tej masy czekoladowej dodałam jeszcze orzechy. Kaja w przepisie mówiła, aby to były orzechy laskowe. Ja takich nie miałam, więc dodałam włoskie. Na spód wyłożyłam całą ciemną masę i przyszedł czas na wafle. W przepisie było podane, że jest to składnik opcjonalny, ale jak mogłam zrobić knopersa bez wafla? Ułamałam go tak, aby idealnie pasował do mojego pojemnika. No prawie idealnie, nie było to aż takie łatwe, ale kiedy w końcu się udało, dopasowałam go i na górę wylałam masę białą. Po masie białej przyszedł czas znowu na wafel. Wszystko pięknie pokryłam. Jak widzicie, ja tutaj zostawiłam trochę za mało tej białej masy, ale jakoś się udało, po prostu nierówno podzieliłam. Następnie dodałam znowu wafel i na górę oczywiście co? Czekolada i ja dodałam jeszcze wafelek knopers. Czekoladę rozpuściłam tutaj z masłem orzechowym i dodałam do tego cztery łyżki mleka. Jak widzicie, ja jestem bardzo leniwa i rozpuszczam zawsze wszystko w mikrofali. Oczywiście kąpiel wodna albo rozpuszczenie w garnuszku byłoby tutaj bardziej odpowiednie. Kiedy moja masa czekoladowa była gotowa, polałam ją na górną część wafla. Szklanka była mega gorąca, nie mogłam jej utrzymać. Rozprowadziłam wszystko i tak jak już wcześniej powiedziałam, przyozdobiłam tym takim prawdziwym knopersem. Uważam, że to ciasto wyglądało naprawdę obłędnie.
Okidoki, ja mam związane włosy. Będziemy testować pierwszy przepis. Jest to przepis Ani z kanału Be Fit Everyday. Um, ja jak zawsze zostawiłam Wam już na pewno screena profilu Ani i teraz też Wam gdzieś tutaj wstawiam. Próbuję. To jest y, deser Oreo i on powinien być z jasnymi ciasteczkami, ale ja niestety takich nie znalazłam, y, więc dodałam ciemnych. Tutaj był budyń, danio i omlety. Bardzo dobre. Bardzo mi smakuje. Tylko to danio mi tu jakoś średnio pasuje. I nie czuję, gdy rymuję. Nie, bardzo dobre. Omleciki są sztosowe. Super są te omleciki z budyniem pycha. A nie wiem, to danie jakoś mi dziwnie, ale bardzo dobre. Z chęcią to zjem. Robimy test deseru numer dwa. Ok, i teraz przetestujemy berliso. Ja lubię ryż na mleku, więc myślę, że będzie mi smakować. To jest przepis Martyny. Na pewno Wam powrzucałam screeny profili dziewczyn. Próbuję. Ja sobie schłodziłam jak prawdziwe berliso. Berliso. Tak to się nazywa. Dobra, próbuję. Mm, mega dobre. Bałam się, że będzie mało słodkie, a wcale nie jest mało słodkie. Jedyne co znowu nie do końca pasuje mi ten skyr. I ja bym nie dodała skyra następnym razem do ryżu, tylko zostawiłabym ryż i budyń, ale to tylko takie moje przemyślenia. Ja ogólnie bardzo lubię smak skyru, tylko dzisiaj mam jakiś taki dzień, że ze skyrem jestem na nie. Nie wiem czemu, ale to też jest przepyszne i nawet myślałam, że jutro bym sobie ugotowała coś takiego na ciepło na śniadanie. Okej, zgubiłam widelec, więc muszę wziąć kolejny. Mam jakiegoś wyjadacza tu za mną. To jest przepis na Fit Kinder Country od Kingi. Próbuję. Ja uważam, że jest pyszne i mega fajny smak dodało białko. Nie sądziłam, że twaróg z białkiem będzie tak dobrze smakować, bo ja nie lubię tego połączenia. Witam się z Wami już kolejnego dnia. Moje dwa kolejne ciasta się zrobiły, więc możemy je przetestować. Zaczniemy sobie od knopersa, ponieważ delicję jako mój wymysł zostawimy na koniec. Knopers wygląda obiecująco. Ok, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że ten wafelek z knopersa zmókł, więc no. Knopers jak na razie jest moim faworytem. I została ostatnia rzecz, czyli moja delicja. Próbujemy. Też dobre. Chociaż z delicją ma to mało wspólnego. Ale serio dobre. Muszę tylko przemyśleć, jak to zrobić, żeby ta galaretka nie wsiąkała w biszkopty. Może po prostu ona powinna stwardnieć i na to biszkopty. Zobaczcie, jakie napęczniałe są biszkopty, a galaretki jest tak niewiele, więc Ale dobra, bardzo. Ja się zabieram za jedzenie jednego z przepisów na dzisiejsze śniadanie, a Wy zostawiajcie łapki, subskrypcje, wbijajcie do dziewczyn na Instagramy, dajcie znać w komentarzu, który przepis jest Waszym ulubionym i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!